No i na tysiąc łapek w górę, no to generalnie będziecie mieli taką własną wysepkę. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv. Ponadto właśnie zapraszam do opcji wesprzyj, no i zapraszam oczywiście do napisania w komentarzu kamień, a ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści kamień serduszkuje, także piszcie w komentarzu kamień, a ja wam przypinam serduszka. No i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole, a już oczywiście zapraszam was do filmu. Dobra, a więc generalnie, no to w tym błędzie, no to to będzie od razu błąd na nieskończony exp, także teraz wejdziemy sobie na solo, aby po prostu, żebym mógł wam pokazać ten błąd, że rzeczywiście działa i rzeczywiście po prostu dostajemy za niego expa. No i generalnie cały błąd jest mega prosty, jest to mega łatwy błąd i znalazłem kolejny błąd na expa, także no możliwe, że na dniach się pojawi jeszcze kolejny błąd, ale generalnie no to dzisiaj sobie opiszemy jeden błąd. No i myślę, że po prostu gdzieś tak za tydzień, może dwa, dajcie znać, czy byście chcieli po prostu podsumowanie wszystkich błędów, które jeszcze będą działały w tamtym momencie właśnie na expa, ponieważ myślę, że taki odcinek byłby fajny, ponieważ jak pewnie możecie nawet zobaczyć na moim kanale, no to ostatnio tych błędów na expa jest naprawdę mega dużo w tym Fortnite, no i w poprzednim sezonie i jeszcze w poprzednim sezonie kompletnie nie było tylu błędów na expa, jakby, no to jest chyba najbardziej pobagowany sezon, jeśli o to chodzi. No, a więc generalnie teraz musimy się udać na jedną z wysepek, tylko nie pamiętam czy na tą, czy na tą, także zaraz to sobie sprawdzimy, no i zaraz się widzimy. Dobra, a więc się upewniłem, no i to w tym miejscu jest, także dokładnie w tym miejscu generalnie będziemy za każde wylądowanie dostawać tysiąc expa, jednak będzie to w nieskończoność. Także no, po prostu latamy sobie na to, no i dostajemy cały czas tysiąc expa, także no nie wiem, możemy sobie na przykład jakąś taktykę opracować na to miejsce, żeby po prostu tam zawsze co grę przychodzić, no i możemy dostawać za każdym razem dodatkowe tysiąc expa. Także nie jest to jakaś ogromna ilość expa, no i to są po prostu, to jest prawda, że to nie jest jakaś ogromna ilość expa, ale za to jest po prostu ona nieskończona, także no w ten sposób po prostu będziemy cały czas jakby mieli, że odkryliśmy to miejsce, no i dostaniemy tysiąc expa. Także co, myślę, że jest to tak naprawdę mega fajny błąd, no i w sumie za tysiąc metrów się zaraz dowiemy, czy to wszystko, co mówię, to rzeczywiście się sprawdzi, ale raczej tak, ponieważ no myślę, żeby tego jeszcze Epic nie naprawiło, szczególnie, że no takie błędy z odkrywaniem lokacji to potrafiły być przez cały poprzedni sezon, na przykład od początku do końca sezonu. Także myślę, że tego to Epic w ogóle może nie naprawić. No ale dobra, zaraz tam będziemy, także zaraz się przekonamy, czy ten błąd jeszcze działa, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jeszcze działa, także w sumie się zaraz przekonamy. No i jak widzicie, żeby nie było, ja mam odkryte to miejsce, ale jeszcze wam pokażę nagranie z kolejnej gierki, jeśli po prostu, żeby wam udowodnić, że jakby to można odkrywać to miejsce w nieskończoność. Także no, już w ogóle karnet bojowy, kolejny poziom, następny poziom. Teraz zaraz tutaj będziemy.
No i dosłownie nam zostało sto metrów. No i jesteśmy już na miejscu, także trzeba teraz tylko wylądować. No i zaraz zobaczymy, czy dostaniemy za odkrycie tysiąc expa. Także uwaga! I tutaj pierwsze lądowanie, nie wiem dlaczego. I gdzieś tutaj powinniśmy mieć za odkrycie tysiąc expa, tylko trzeba po prostu pochodzić po tym miejscu, ponieważ to czasem się nie zalicza. O, no i jak widzicie tutaj tysiąc expa dostaliśmy. Także co, co tutaj chcesz? Lewy shift, rozmawiaj. Wiesz co? Nie chce mi się. E, dobra, no także myślę, że możemy już przejść do po prostu kolejnego błędu, a właściwie to jeszcze raz po prostu sobie przetestujemy ten błąd, czy on na pewno działa, także ja obecnie wychodzę sobie z rozgrywki, no i jakby przechodzimy do kolejnej gry, żeby sprawdzić, czy ten błąd działa. No i dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, czy ten błąd będzie działał. Ja myślę, że on będzie działał. Klikamy sobie solo, rozpoczynamy kolejną giereczkę, tylko uwaga, ponieważ można za to dostać bana. Niestety za coś takiego można dostać bana, raczej nie na zawsze. No i generalnie też myślę, że raczej za to bana nie dostaniecie, ale w regulaminie Epika jest zabronione wykorzystywanie tego typu błędów, dlatego ja zawsze je na przykład raz wykorzystuję, żeby po prostu pokazać wam i nikomu nie przeszkadzam. No i dobra, teraz myślę, że możemy już się udać do tej miejscówki, także, także w sumie zaraz się widzimy, jak już tam będę lądował. No i dobra, już sto metrów nam zostało, także no, generalnie teraz się zaraz dowiemy, czy ten błąd działa, tylko będziemy musieli chwilę pochodzić po tej wyspie, ponieważ to jest troszeczkę zbagowane z tym odkryciem punktu orientacyjnego. Także teraz chwilę pochodzimy po tej wysepce, no i zaraz zobaczymy, czy dostaniemy zaraz expa, ale myślę, że dostaniemy. No i jak widzicie, dostałem za odkrycie punktu orientacyjnego jakby kolejne exp, kolejny exp, także generalnie no to w ten sposób możemy sobie w nieskończoność robić mnóstwo po prostu punktów doświadczenia. No i generalnie tak naprawdę jest to mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, możecie wejść na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na, na mojego Discorda. Pamiętajcie o tym, no i każdy komentarz o treści kamień serduszkuje, także piszcie w komentarzu kamień, a ja wam przypnę serduszko. No i na tysiąc łapek w górę, no to generalnie będziecie mieli taką własną wysepkę, także co, myślę, że fajna opcja, także zostawiacie te łapki w górę, no i naprawdę każdemu dam darmową wysepkę, także no proszę się tutaj nie bać. Nie no, tak naprawdę to nie dam, ale to jest żart, żeby nie było, że zaraz yy, Weziv, a ty mi nie dałeś wyspy prywatnej no, no, za darmo. To ja mówię, że no nie dałem, bo to był żart. Dobra, w każdym razie, no to możemy już przejść do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie teraz musimy sobie po prostu zmienić łupy na potężne wybuchy. No i kliknąć potwierdź, no i po prostu uruchomić sobie tryb laboratorium bojowe w tym błędzie. No i generalnie, no to cały ten błąd będzie polegał na tym, że będziemy mieli nową walutę, czyli złoto w Fortnite. Będziemy mieli gold po prostu w Fortnite.
na trybie laboratorium bojowe. Oczywiście to się nie będzie niestety zapisywało i po prostu jak wyjdziecie z tego trybiku, no to całe złoto przepadnie, ale obecnie mogę normalnie zbierać złoto, tylko za bardzo nie wiem, jak się zbiera złoto, w sensie nie grałem za dużo, ale no, możemy normalnie tutaj zbierać złoto z tego co wiem, bo widziałem nagrania z tego, jak ludzie zbierają złoto. Wiem, że jest w jakichś kaskach, tylko nie wiem, gdzie są te kaski. Generalnie możemy poszukać jakiegoś miejsca szybko właśnie, żeby pozbierać te złoto. Pewnie tutaj się nie da. Nie wiem, gdzie są te miejsca ze złotem, ale w każdym bądź razie wiem, że na pewno można teraz zbierać złoto. Także to jest naprawdę ogromny plus. No i jeśli ktoś chce sobie potestować nowe itemki, jakie tam weszły za złoto, no to właśnie może w ten sposób właśnie sobie je zdobyć. Tylko żebyśmy znaleźli szybko jakąś... Bo wiem, że na pewno w takich kasach są jakby te złota, ale jeszcze gdzieś powinny być, myślę. Ale nie wiem, gdzie mogą być takie kasy, no to polecimy sobie na Sadybę może. Także co, szybko sobie tylko zmienię ustawionka, bo jeszcze nie zmieniłem po wczorajszym błędzie, także co, w ogóle jeśli ktoś nie wie, o jakim błędzie mówię, no to zapraszam na poprzedni film, no i może sobie byśmy polecili właśnie na sklepową Sadybę, ponieważ tam na pewno będą kasy. Tylko sobie teraz sprawdzę, czy ustawienia mi się zapisały i... Nie, nie zapisały mi się niestety, no dobra. Teraz mi się zapisały, no i dobra. Teraz generalnie, no to polecimy sobie, no i sprawdzimy, czy można rzeczywiście zdobywać te złoto. No i w ogóle mam dla was parę fajnych mega błędów, tylko niestety ich nie mogę wykonać. A nie mogę ich wykonać głównie z takiego powodu, że obecnie jeszcze nie mamy tych wszystkich bossów na trybie laboratorium bojowe, a ja nie mam dostępów do customów. Więc no tak średnio bym powiedział z wykonywaniem niektórych błędów. A naprawdę chciałbym niektóre błędy wam pokazać, ponieważ znalazłem mega epickie błędy właśnie jeśli chodzi o ten nowy mityczny item. No ale dobra, o, tutaj mamy pierwszą kasę, no i jak widzicie można normalnie zbierać złoto. Oczywiście one się nie zapisują, a my już przechodzimy do kolejnego i zarazem chyba ostatniego błędu na dzisiaj. Dobra, a więc ten błąd jest naprawdę mega fajny, niestety po prostu nagranie będzie od pewnego youtubera, do którego link będzie w opisie. A dlaczego? Dlatego, że po prostu nie mam customów, a do tego po prostu potrzebujemy, wiecie, itemków mitycznych, czyli potrzebujemy jakby, no, bossów, a bossów nie ma na laboratorium bojowym. Mimo że mam włączone eksperymentalne właśnie ustawienia, to dalej nie mam tych bossów, także nie wiem dlaczego. Ale generalnie do całego błędu potrzebujemy po prostu sobie odwiedzić naszego ulubionego Mandalorianina, albo Mandaloriana, nie wiem jak to się odmienia. No dobra, w każdym razie wiecie, o kogo chodzi. Musimy sobie naszego ukochanego Mando po prostu odwiedzić, no i musimy pożyczyć od niego jego itemki. No jak już pożyczymy sobie od niego jego itemki, no to musimy wyłowić po prostu rybkę termowizyjną. No i jak nam się to uda zrobić, no to musimy właśnie skorzystać właśnie z tej rybki termowizyjnej, no i zacząć po prostu jakby używać tej snajperki Mandalorianina. No i następnie dzięki temu po prostu jak nam zejdzie efekt rybki termowizyjnej, no to otrzymamy taki efekt, jak obecnie widzicie na ekranie. No jest to naprawdę mega pobagowany zoom, no i w sumie jest to mega śmieszne, no i nie wiem, czy do czegokolwiek by się komukolwiek przydało, ale naprawdę daje to nam śmieszny efekt, za który możecie zostawić lajka. No i co, no napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o tym błędzie, no i dajcie znać w ogóle, jak się wam podobały dzisiejsze błędy. Myślę, że naprawdę dzisiejsze błędy były mega fajne, no i moim ulubionym błędem był oczywiście błąd na expa. No i co, dajcie znać w komentarzu, jaki był wasz ulubiony błąd z dzisiaj. No i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Pamiętajcie oczywiście, że każdy komentarz o treści kamień serduszkuje, także piszcie w komentarzu kamień, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już oczywiście z wami będę żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!